Rafał Dudek. No i mieliśmy pojedynek legend. Właśnie, tylko czy ten pojedynek legend zakończył się tak, jak tego oczekiwałeś? Czy ty jesteś zadowolony z takiego zakończenia?
Znaczy powiem szczerze tak, no zadowolony jestem z wygranej. Zadowolony jestem, no wygrałem z Dominikiem. Tam powieka mu, on chciał się bić jeszcze, mówi, ale powieka była rozpięta, rozcięta pionową, to zobaczy, adrenalina tego trzyma, ale no to oko pękło, ta powieka od góry pękła. No wiadomo, cieszy takie zwycięstwo, aczkolwiek staram się całą walkę, przed walką, po walce staram się trzymać zimne emocje, bez emocji tylko podchodzić.
Pytanie czysto retoryczne, wiadomo, że no, zwycięstwo jest tutaj jakby jak najbardziej twoją zasługą, to twoje ciosy, twoje kopnięcia, tak? Bo to chyba było jakieś kolano.
To była front kick, front kick.
Front kickiem, tak.
Tak.
No właśnie, czyli twoja akcja zadecydowała o tym, że taka nie inaczej się ta walka skończyła.
No tak, no tak, tak.
Zadowolony jesteś w ogóle z tego, jak się czułeś dzisiaj w klatce, nie w ringu, w klatce.
Tak, fajnie, fajnie, w klatce się fajnie czułem. Nawet powiem szczerze, przepraszam, odbiłem się wodę, piłem, lepiej niż w ringu.
Lepiej?
Tak, tak, lepiej, coś innego, coś nowego i gdzieś ten bodziec taki fajny przydał się.
No właśnie, czyli widzisz, ta klatka nie jest taka zła wcale.
Nie jest zła, nie mówiłem, zła jest, bo nie ma narożników, nie ma gdzie zamknąć przeciwnika, a ja lubię pracować po narożnikach, także jest dobrze.
Tak już teraz patrząc na to chłodno, oceniając, rzeczywiście były duże emocje przed tą walką, towarzyszyły ci takie faktycznie, bo tak wiadomo, jak się rozmawia przed pojedynkiem, to nie wszystko chce się opowiadać. To jak to wyglądało rzeczywiście troszeczkę tak od kulis, jeśli chodzi o tę walkę?
Z mojej strony, jako człowieka, który ponad 200 razy walczył, mówię, walczyłem na większych galach, z mocnymi przeciwnikami. No Dominik nie walczył z rywalami takimi jak ja walczyłem. Ja walczyłem z mistrzem Glory 77, z mistrzem Enfusion 77, naprawdę z mistrzem One Championship walczyłem, z kim, no tam można wymieniać, wymieniać.
No wczoraj też już wymienialiśmy, oczywiście.
Tak, walczyłem i to zadecydowało. Dominik walczył.
Myślisz, właśnie ta przewaga tego doświadczenia?
Myślę, że to zadecydowało, bo ja miałem, no i sparingi w Holandii z koniami takimi, z końmi, nie koniami. Naprawdę chłopami ogromnymi. Gdzieś to mi w głowie zostaje, gdzieś ta twardy harducha zwyciężył.
Trzeba przyznać, że dzisiaj ten doping to był wręcz oszałamiający, jeśli chodzi o to twoją osobę. W ogóle tu jest dzisiaj gorąca atmosfera, ale tutaj te decybele wzrosły nieprawdopodobnie, kiedy ty się pojawiłeś w ringu.
No fajnie, fajnie, no cieszy mnie to, że można pokazywać kickboxing z tej najlepszej strony, bo wiadomo, walki MMA to są walki MMA, walki kickbokserskie to jest cały czas ogień. No widzieliście, wszyscy widzieli, co oglądali, to jest ogień, ogień, ogień i to jest bardzo widowiskowe no i fajnie pokazać to po prostu.
Wiesz co, dla mnie akurat nazwa tutaj, ocena tej walki, nazwanie jej pojedynkiem legend właśnie dlatego między innymi było adekwatne, że bo czasami niektórzy narzekają na taki kickboxing, że tam dużo jest tulenia się, przytulania. W waszej walce, w twojej walce, w walkach Dominika nie ma tego w ogóle.
No bo tak powiedziałem też wcześniej chyba na ringu, ogień chciałem ugasić ogniem, nie?
Będzie rewanż?
Zobaczymy, no na razie jestem 5 minut po walce. Myślę, że takie będą rozmowy, myślę, że taka oferta będzie. No, będziemy rozmawiać, będziemy myśleć, będziemy kombinować. Ja mówię, ja robię to od 20 lat, ja pieniędzy nie zrobiłem nigdy na tym dużych, jakichś ogromnych. Ja jestem pasjonatem i po prostu lubię walkę, lubię wyzwanie, lubię sport, nie? Tyle.
Inicjatywa do tego rewanżu chyba będzie, bo z tego co widziałem, Dominik podczas swojego wywiadu w klatce, on cały czas chodził, uderzał nawet pięściami w siatkę, widać było, że jest bardzo zdenerwowany, no i jest chyba żądny tego rewanżu i chce chyba walczyć. No chciał walczyć dzisiaj dalej, no ale niestety nie został dopuszczony.
No na pewno każdy zawodnik po przegranej chce, ja tak samo schodzę po przegranej walce do szatni i już chcę mieć walkę rewanżową, jak przegram, więc to jest normalna sportowa złość, no ja się nie dziwię, gdybym ja przegrał, to też bym pewnie chciał rewanż, nie?
Jak twój przeciwnik był liczony, widać było, obróciłeś się do narożnika, podniosłeś rękę już do góry, bodźcowałeś się, cały czas chyba chciałeś się nakręcać, żeby być aktywnie.
Tak, chciałem, że jak go wyliczę tam do 8, że wstanie, chciałem od razu ogień na niego.
Chciałem jeszcze porozmawiać właśnie o tym poprzednim starciu. Tam zakończyło się to w drugiej rundzie. Nie chciałeś tak jakby walczyć, powiedziałeś sędziemu, że już koniec. Słyszałem, że były to problemy zdrowotne. Czy już wszystko jest z tobą okej, jesteś już zdrowy i teraz no chyba jesteś, bo pokazałeś naprawdę dzisiaj całkiem inną twarz.
Powiem tak, po walce obiecałem sobie, po tej walce obiecałem sobie, że udostępnię wyniki krwi, jakie miałem po walce tamtej. Ktoś, kto się zna, to wie, miałem 5,5 hemoglobiny. Prawdopodobnie choroba na C mnie dopadła, ponieważ byłem 10 dni w szpitalu, leżałem, dostałem 3 litry krwi. No miałem 5,5 hemoglobiny, stan zagrożenia życia, a to mi się kilka dni stało, więc nie wiem jak... A teraz wyniki mam w normie, wszystko idealnie, no to było widać po prostu.
Tym razem nie było chyba żadnych problemów i z wagą, i nie, z niczym takim, bo widziałem wczoraj na twoich social mediach, że powiedziałeś, że jesteś świeży, że już czekasz na te dzisiejsze starcie.
Tak, ja nie miałem, zbiłem tam 3-4 kilo bodajże wystarczająco i dobrze się czułem. Nie musiałem zbijać tych 71, to jest naprawdę niemęczące. Ja też mam 38 lat, ja mam prawie 40 lat i nie mam 20 lat, że mogę sobie tę wagę bawić się, więc to też miało na pewno wpływ duży na to.
A zastanawiałeś się nad rewanżem bodajże z Francuzem z tej poprzedniej walki z South Battle? Czy chciałbyś z nim rewanżu, czy ciebie już to nie obchodzi, to jest zamknięty rozdział i patrzysz teraz, co się dzieje tutaj w Babilonie?
A ja miałem go na dyskach po 2 sekundach, on leżał, on siedział na dupie, więc i mi odcięło, on nie trafił, mi odcięło. Rewanż szczerze będzie, no ja już mówię, no ja w tym sporcie jestem kupę lat, kupę walk i gdzieś te walki, mniej do tego osobiście podchodzę, to jest po prostu za tydzień, dwa o tej walce nikt nie pamiętał, taka jest prawda. Żyję chwilą, żyję tym, co jest teraz.
Na pewno będzie twój przeciwnik pamiętał, bo myślę, że do rewanżu będzie mi się ta walka na pewno, no nie, że śniła, ale będzie się denerwował na myśl o tym starciu.
No na pewno, no tak jak mówię, po przegranej walce zawsze jest ambicja podrażniona. Ja po przegranej walce nie mogę spać tydzień, dwa, więc to jest dobra, dobra rzecz dla sportowca, czasami dostać, mieć utartego nosa. Też miałem nie raz, nie dwa. Życie, sport, raz za nadwozie, raz pod wozem.
Teraz chwila świętowania, troszeczkę będzie takiego czasu na relaks, na odetchnięcie.
No tak, ja będę świętował, myślę, z gronem najbliższych, z przyjaciółmi, tymi kibicami, co przyjechali. Gdzieś się wybierzemy, gdzieś napiję się lampkę wina. Żonę ściągnę z Nowego Sącza, bo została z dziećmi, niech się pakuje i tu przyjeżdża.
To wzywamy żonę w takim razie.
No żona koniecznie, ona, no biedna siedzi z dziećmi dwójką, stresuje się, ona się bardziej stresuje niż ja, więc to dedykuję jej tą wygraną.
Był Robert Ruchała i też trzymał kciuki, mówi, że bardzo czeka na twoje dzisiejsze starcie.
No Robcio to jest mój wychowanek, można powiedzieć, nie? On trenował długo u nas, to prawda nie ze mną, tylko z Pawłem Główczykiem robił jiu-jitsu. No i po jakimś czasie wyjechał do Krakowa, ale cały czas do nas przyjeżdża, co jest, to przyjeżdża na salę, ja mu otwieram salę, sobie trenuję, więc to jest normalna, fajna współpraca, tak jak powinno to wyglądać.
Myślisz, że będzie mistrzem KSW?
Myślę, że nie tylko mistrzem KSW.
Okej, dziękujemy ci w takim razie i no i miłego świętowania.
Dziękuję i do zobaczenia. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.